Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie bardzo ważny film dla mnie i dla mojego kanału, dlatego że wczoraj był 20 sierpnia, a 20 sierpnia tamtego roku założyłem właśnie mój kanał, dlatego właśnie wczoraj minął rok, dlatego to jest bardzo ważny moment. Bardzo fajnie, że już tyle dociągliśmy, jakby to powiedzieć. Dziękuję wszystkim za pomoc w realizacji kanału. Dla Was, widzowie, że pomogliście mi się rozwijać dalej, pisząc komentarze, jakieś motywacje dawaliście mi, dlatego bardzo wszystkim właśnie Wam dziękuję. A tym właśnie pięknym kadrem na Tarnów kończymy dzisiejszy odcinek. No to co, ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!